Miesiąc urodzenia a archetyp matki e, maj. Dzieci e, urodzone w maju, e, czyli tutaj omówimy mamy majowe w wibracji piątki. Są to mamy, które są bardzo dynamiczne, e, bardzo takie żywotne, które ciągle mogą być właśnie w biegu. Może tutaj też z biegiem czasu u dziecka być taka tendencja, że cały czas się coś musi dziać, cały czas czegoś może mu brakować. Jest tutaj no, na pewno nie dla monotonii, dla rutyny, bardziej jest właśnie, mamy piątkowe wnoszą taki rys takiej nieprzewidywalności, że było coś zaplanowane, a jednak e, będzie inaczej i może się to zmieniać po prostu z minuty e, na minutę. Są to mamy, które no, nie boją się jakichś tam wyzwań, e, bardzo takie dynamiczne. E, W takim negatywie mogą też manipulować rzeczywistością, unikać w jakimś sensie obowiązków. Może być też tutaj bardzo duża u takich mam impulsywność, nerwowość, niecierpliwość i w, na pewno w jakimś stopniu będzie się to przekładać na dziecko majowe.